Dwa etaty, backup, zabezpieczenie czy ucieczka i pułapka. Moja historia do wypalenia zawodowego. Tak się złożyło, że miałam takie cztery i pół roku, kiedy pracowałam właśnie na dwa etaty. Niedługo po śmierci mojej mamy, ja nie mówiąc sobie tego wprost, natomiast chciałam zrezygnować z opieki paliatywnej i zaczęłam się rozglądać za nową pracą. Znalazła się taka na cały etat. Warunki wydawały mi się wtedy rewelacyjne i korzystne, natomiast już niedługo po rozpoczęciu pracy zorientowałam się, że tutaj to może być różnie w tej nowej pracy, że w zależności od tego, jak się jest widzianym przez zarząd, przez właścicieli, no to czas pracy może być różny, nawet bardzo krótki, więc we mnie to wywołało niepewność, ponieważ w budżetówce, w której ja pracowałam wcześniej, bo tak właściwie można określić pracę w ochronie zdrowia, no to takiej sytuacji nie było, pracowników brakowało, w związku z tym byt taki był zapewniony. Wynagrodzenie i warunki pracy to jest inna sprawa, niemniej zagrożenie zwolnieniem raczej było niewielkie. A w, w tej nowej rzeczywistości okazało się wręcz przeciwnie. W związku z tym ja sobie postanowiłam już na początku, że w takim układzie, skoro też mam umowę na okres, na okres próbny, no to ja zostanę przy tym, przy tym, przy tej, przy tej pracy na właściwie można powiedzieć dwa fronty, czyli stworzyłam sobie ten backup. No i wydawało mi się, że to jest rewelacyjne rozwiązanie, no bo w razie czego to ja mogę wrócić do tego starego. Natomiast ja nie miałam wizji tego, jak ja chcę, żeby moja przyszłość zawodowa wyglądała. I nie pomyślałam o tym, że przecież to może być tak, że to będzie jakiś, jakiś etap mojej podróży zawodowej, że ja się tutaj czegoś nauczę i być może będzie tak, że po jakimś czasie będzie kolejny, kolejny krok w moim życiu zawodowym. Więc do tego dołączam jeszcze właśnie brak wizji, ponieważ owszem, stworzenie backupu to jest sprawa jak najbardziej rozsądna na początek, natomiast z drugiej strony to jest pułapka, ponieważ angażujesz się w jednym i w drugim miejscu. Jeśli się angażujesz w nowym miejscu, to jest to bardzo duże obciążenie dla twojego układu nerwowego, dla umysłu, dla ciała, dla emocji, ponieważ obojętnie co by to nie było, to należy się przystosować do nowych warunków, a w momencie, kiedy jesteś jeszcze w, w starej jakiejś rzeczywistości, gdzie masz jakieś zobowiązania, no to doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, więc to jest niezmiernie wypalające, bo się może wydawać, że na początku owszem, zabezpieczasz sobie swoją potrzebę bezpieczeństwa. Mnie się tak wydawało, że jest mi lepiej i bezpiecznie, się w ogóle lepiej czuję i się w ogóle lepiej adaptuję w tej nowej pracy. Niemniej już w fazie początkowej jest tak, że jest to bardzo, bardzo, bardzo mocno obciążające. Więc od razu należy się zastanowić, będąc w takiej sytuacji, jak to na ciebie wpływa, ponieważ z czasem w jakiś sposób i ciało, układ nerwowy, umysł, on się przystosowuje do danej sytuacji, takiej mocno obciążającej. I w mojej sytuacji było tak, że ja nie popatrzyłam w, w, z poziomu właśnie perspektywy, jak ja to wszystko, całą moją tą sytuację dalej widzę. Za tym oczywiście stały głębokie mechanizmy, dlaczego ja nie potrafiłam z czegoś zrezygnować i na, na całej, na, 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 w całości się zaangażować w, w, w nowy projekt, w nową pracę. I nie potrafiłam sobie stworzyć perspektywy zawodowej na przyszłe lata. Taka byłam, taka byłam ja, tak to było w mojej sytuacji życiowej, można właściwie to policzyć czternaście lat temu, tak to wyglądało. I efekt końcowy po czterech i pół roku ja byłam bardzo, bardzo wypalona, bardzo słaba fizycznie, chorowałam, chorowała moja tarczyca, miałam dużą nadwagę, miałam nadciśnienie i byłam zmuszona brać leki, bolał mnie kręgosłup, bolały mnie nogi, praktycznie byłam ciągle zmęczona. Wtedy się zajęłam sobą, bo to była dla mnie taka no, informacja, że przede wszystkim ta chora tarczyca, o tym też nagrałam odcinek, że to jest czas, żeby się za coś u siebie zabrać. Natomiast zabrałam się za kwestie żywieniowe, za kwestie trochę aktywności ruchowej, trochę stylu bycia i życia, natomiast nie za rzecz najważniejszą, czyli właśnie taką, co mnie tak naprawdę najbardziej wyniszczało i wypalało, czyli te dwa etaty, czyli ta pułapka, w którą sama siebie wpędziłam, sądząc, że stworzyłam sobie bezpieczeństwo i tak, tak zwany backup, a tak w rzeczywistości nie było. Czyli wpadłam, mówiąc krótko, w swoje własne sidła. I wtedy to, co było jasne i klarowne dla mnie, że tak naprawdę ja nie wiem, co z tym wszystkim zrobić i zastosowałam taką technikę, wiecie, jak pięcioletnie dziecko trochę nie wiem, nie wiem, Boże, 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 nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> To tak jest, nie wiem. Udaję, że nie ma, wiecie, nie wiem i udaję, że nie ma, więc ja się wtedy nie skonfrontowałam z tym nie wiem. Dzisiaj nie wiem widzę zupełnie inaczej. Nie wiem jest bardzo takim fajnym słowem czy dwoma słowami w coachingu. Ten coaching też w moich sesjach, którymi pracuję z klientami, jest takim fragmentem, jedną z technik, której, której używam, ponieważ pod tym nie wiem, zawsze coś znajdziesz. Ja coś też pewnie bym wtedy znalazła, natomiast no oczywiście o coachingu to te, wtedy nie miałam pojęcia, jak o wielu, wielu przestrzeniach takich, gdzie można sobie znaleźć pomoc wtedy właśnie w, w tamtym czasie, więc tak naprawdę byłam bezradna w tym wszystkim i w jakiś sposób y, y, dryfowałam na tej, y, w tej sytuacji, w której byłam. I no, potrzebowałam dodryfować do miejsca, w którym y, poczułam się jeszcze znacznie gorzej, jeszcze byłam w gorszej sytuacji, czyli właściwie, y, właściwie y, no, do takiego dna wręcz właściwie do, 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 donurkowałam, czy dodryfowałam i stamtąd było trudno się podnieść. Zajęło mi to trzy lata, żeby się znaleźć tutaj w tym miejscu, w którym jestem dzisiaj. Niemniej wszystko to, czego się nauczyłam, to wykorzystuję w swojej pracy z klientami i zapewne taki był tego też wyższy sens, jeśli chodzi o moją historię, tak wiecie, w połączeniu z tym, że każdy człowiek ma tu jakieś przeznaczenie na tym, na tym świecie, żeby się czegoś nauczyć, czegoś doświadczyć i dzielić tym doświadczeniem z drugim człowiekiem. I taka jest moja w tej chwili definicja pracy, że każdy z Was ma, ja, tak jak ja, każdy ma coś takiego unikatowego w swoich doświadczeniach życiowych, osobistych, zawodowych, w połączeniu ze swoim wykształceniem, wiedzą i doświadczeniem, coś, co jest potrzebne drugiemu człowiekowi i gdzie w, w obszarze właśnie tej, tego zawodowego można się tym wymieniać za pieniądze adekwatne do swojego wkładu pracy, do swojego czasu w pracy, zaangażowania i poza tym, co się dzieje właśnie w tej płaszczyźnie wymiany zawodowej, mieć dobre, szczęśliwe, spokojne, zdrowe życie. Tak to w tej chwili widzę i wszystkich tych, którzy poszukują inspiracji, zapraszam do moich nagrań, do komentowania, a gotowych na konsultacje indywidualne. Życzę Wam udanego weekendu i pozdrawiam.